Pani kurator Nowak, ponieważ uważamy, że najważniejszym centrum edukacji jest jednak dziecko i najważniejsze jest jego dobro, jego bezpieczeństwo. W związku z tym nie mamy żadnych wątpliwości, że to, co się stało w sprawie dyrektora trzeciego LO w Tarnowie, wymaga naszej interwencji. Pan dyrektor ujął się za dziewczynką, która jest uczennicą trzeciego LO, która uważał, że może być obiektem przemocy w rodzinie. Zgłosił to do sądu rodzinnego, wykonał wszystkie działania, które mogą pomóc tej dziewczynie. Zresztą sąd rodzinny, można powiedzieć, że uznał jego rację, ponieważ dziewczyna jest w tej chwili pod opieką ojca. I w tym momencie okazuje się, że prawdopodobnie z decyzji, z interwencji matki, czego dowiemy się, mam nadzieję, na kontroli, pani kurator Nowak nie tylko wszczyna postępowanie dyscyplinarne, ale to, co budzi moje największe oburzenie, to jest fakt, że to postępowanie dyscyplinarne będzie odbywać się w przyszłym roku, w roku 2024 w marcu. Czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której około roku ma czekać dyrektor na decyzję, a w tym czasie powinien zgodnie z prawem być zawieszony. To pokazuje po pierwsze całkowity brak działania kuratorium, to, że to jest instytucja, która realnie rzecz biorąc nie pomaga ani w funkcjonowaniu systemu, ani dzieciom, ale również to pokazuje to, że pani kurator działa w sposób, który ma szykanować dyrektorów szkół. Bardzo podobna jest sytuacja innych dyrektorów, których sprawie też będziemy się przyglądać. Tak, na przykład pani z Dobczewa, pani dyrektor z Dobczewa, która czeka, Dobczyc, która czeka na decyzję kolejną Komisji Dyscyplinarnej znowu do przyszłego roku. W ten sposób, nawet nie odwołując dyrektorów, czy nawet nie działa poprzez ten czas czekania w ten sposób, że odsuwa się dyrektorów od zarządzania placówkami. Bardzo dobrze, że prezydent Tarnowa na razie nie podejmuje działań związanych z zawieszeniem, ale nie ma żadnych wątpliwości, że tak kuratorium nie powinno działać. Nie mamy żadnych wątpliwości, że w tej sprawie trzeba interweniować dla dobra uczniów.
Tak, kiedy w Sejmie pan minister Czarnek złożył projekt ustawy zmieniający postępowanie dyscyplinarne, już wtedy alarmowaliśmy dyrektorów, którzy nie podobają się tej władzy.
Zacząć szykanować.
Prawo oświatowe zostało tak przez PiS skonstruowane, żeby można było odsunąć na rok, dwa niewygodnego dla PiSu dyrektora, niewygodnego dla kuratora dyrektora. Proszę Państwa, mamy tutaj przykład, kiedy dyrektor występuje w obronie uczennicy I ten dyrektor, i potwierdza to sąd, i ten dyrektor zostaje odsunięty ze stanowiska tylko dlatego, że pani kurator stwierdziła, że powinien zostać odsunięty. To jest skandaliczne postępowanie. Prawdopodobnie pani kurator wykorzystała przepis oświatowy do tego, żeby rozprawić się z dyrektorem, z którym być może jej nie jest po drodze. To również chcemy sprawdzić.
Ani jej brat, ani swat.
PiS wprowadza opresyjne prawo, które pozwala niewinnych ludzi stawiać w stan oskarżenia. Ta sprawa ma jeszcze jeden aspekt.
Rosyjska,
To jest sytuacja, która może spowodować, że teraz dyrektorzy szkół, nauczyciele, pracownicy socjalni będą się bali zgłaszać przypadki przemocy domowej, ponieważ będą mogli za to zostać postawieni przed komisją dyscyplinarną lub uzyskać jakieś inne dyscyplinarne kary.
Pani kurator nie robiła przemocy domowej.
To jest działanie nie dla dobra dziecka. Pani kurator nie działa dla dobra dziecka. Pani kurator działa dla dobra partii PiS.
Najlepsza kurator w Polsce. Tak, najlepsza kurator w Polsce.
Pani kurator jest po to, żeby reprezentować PiS, a nie dobro dziecka.
Co wy gadacie? Właśnie nie dopuszcza takich jak wy do szkoły, do deprawacji dzieci. Koniec deprawacji.
Szanowni Państwo, kiedy dziecko umiera w wyniku przemocy domowej, przez społeczeństwo przelewa się fala oburzenia.
Koniec genderu. LGBT. Tego się boicie.
Kiedy ciężko pobite dziecko w wyniku przemocy domowej trafia do szpitala, wszyscy pytamy, gdzie byli nauczyciele, gdzie była opieka społeczna, gdzie byli dorośli. W tym wypadku, kiedy dyrektor szkoły ochronił dziecko przed przemocą domową, być może uchronił ją przed najgorszym losem, przed samobójstwem, przed pobiciem, przed trwaniem w przemocy domowej.
Domniemanie pani całą, być może. Być może.
Spotyka go nie nagroda, nie pochwała, nie pokazanie tak, ten dyrektor stanął na wysokości zadania, tak, ten dyrektor stanął po stronie dziecka.
Już oskarżacie.
Tego dyrektora spotkała kara dyscyplinarna.
Lex Putin, antyputin, boicie się.
I teraz powstaje pytanie, jak wielu dyrektorów, nauczycieli, pracowników społecznych, zanim skieruje sprawę do sądu rodzinnego, zanim zawiadomi odpowiednie organy, zastanowi się, jakie będą tego konsekwencje.
Chcecie zwrócić uwagę, to wam się nie uda. Pomożecie?
Czy warto stanąć po stronie dziecka, ochronić je przed przemocą, czy spotkają mnie konsekwencje służbowe?
Pani kurator zawsze staje po stronie dzieci.
My, dorośli, musimy reagować.
Broni przed waszą ideologią, obcą Polsce.
My, dorośli, musimy chronić dzieci przed przemocą domową. Co roku kilkadziesiąt dzieci umiera w wyniku przemocy domowej.
Wasza ideologia kochana.
Kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy w tej przemocy trwa. I właśnie rolą dyrektorów, nauczycieli, dorosłych, pracowników jest te dzieciaki chronić i wyjmować z domów, w których stosowana jest przemoc.
Ale obłuda.
<clears throat> Szanowni Państwo, w Polsce co dziesiąte dziecko ma problemy psychiczne. Co piąte dziecko doświadcza przemocy fizycznej bądź psychicznej. W ubiegłym roku, w 2020 roku w sumie było wśród dzieci i młodzieży ponad 2000 prób samobójczych. Tacy dyrektorzy jak pan Ryba z Tarnowa to rozumieją. Tacy dyrektorzy chcą chronić te dzieci. Tacy dyrektorzy to rozumieją, ale pani kurator tego nie rozumie. Pani kurator, podejmując tego typu decyzje, gdzie
Właśnie pani kurator broni, a więc co wy się gadacie? To jest fałszuj ogóry, bez kłamstwa.
sprawa została zgłoszona do sądu rodzinnego po to, żeby zabezpieczyć dobro dziecka, bierze odpowiedzialność za przyszłe sprawy, które oby się nie wydarzyły, takie jak Kamila z Częstochowy.
To sąd rodzinny rozstrzygnie. Sąd rodzinny rozstrzygnie, nie kłamcie.
Ponieważ to może wywołać niestety efekt mrożący, że nauczyciele, dyrektorzy będą się bać zgłaszać tego typu kwestie.
No jak dogłębnie zobaczymy, to sami wiecie, co się stało.
I to wszystko w imię walki politycznej, w imię, nie waham się tego ponownie nazwać, układu kuratorskiego, który stworzył się w małopolskim kuratorium. Mówiłem to już wielokrotnie, ale to trzeba powtarzać jak mantrę. W 2020 roku w całej Polsce było około 100 postępowań dyscyplinarnych wobec nauczycieli. W Małopolsce po 50% tego. Czy małopolscy nauczyciele są gorsi od innych? Czy pani kurator ma po prostu jakiś problem?
To nie wolno, tak? To nauczyciela dyrektora nie wolno ruszyć.
Pani kurator stworzyła system, w którym jest prokuratorem, jest sędzią i jest katem, ponieważ na podstawie umów z wojewodą wyznacza rzeczników dyscypliny, wyznacza komisję dyscyplinarną i produkuje maksymalną liczbę tych postępowań, które często na poziomie ministra edukacji są oddalane, których prokuratura nie poddaje później, nie kontynuuje tych spraw.
Następna kasta. Nie do ruszenia. Jest według prawa, nie kłamcie. Jest takie prawo. Mówcie prawdę. Tak wy kłamiecie, ludzie mówią.
Mamy sprawę pani Dobruckiej, mamy sprawę pani Sutkowskiej, pani Mroczek-Guły, teraz pana Ryby, pani Drwięgi. To wszystko są nauczyciele, którzy po prostu z panią kurator się poglądowo przypuszczalnie nie zgadzają albo wobec nich ma jakieś inne zarzuty, ale nie merytoryczne.
Później będą biegło. A może pan powie, że próbują do szkoły wprowadzać deprawację
Na tym wszystkim jeszcze pani kurator stworzyła układ biznesowy, ponieważ kwoty rzeczników dyscypliny i przewodniczących dyscypliny wzrosły, kiedy pani kurator zaczęła pełnić tą funkcję wielokrotnie.
LGBT, gender, te stowarzyszenia i na to nie ma zgody.
Ta sprawa jest skandaliczna.
Właśnie nie będę panu To jest właśnie deprawacja i tak pan mówi samobójstwa, to właśnie jest to.
Dzisiaj będziemy ją wyjaśniać, jakie są motywy kolejnej takiej sytuacji.
Dziękuję Państwu bardzo.
LGBT
Ja chciałam powiedzieć tylko jedno. Pan dyrektor Ryba stanął po stronie dziecka. Po czyjej stronie stanęła pani kurator, to będziemy dokładnie kontrolować.
Pani kurator też.
Dziękuję Państwu bardzo.
My też wam dziękujemy, do Warszawy.
Tak będzie dobrze. To będzie dobrze.
Jest równowaga. Równowaga.
A kto wam płaci, powiedzcie?
A to panu powiem.
Mnie bezpieka płaciła.
Bo my płacimy podatki dla pana.
Bezpieka mi płaciła, widzisz to?
Dla pobicia.
Fajnie.
My też płacili za
Bezpieka nie płaciła.
A ma pan konto na Telegramie?
No.
Tak?
Tak, stamtąd przychodzą
Tak? Do was przychodzą z Niemiec,
Precz
instrukcje.
do was przychodzą z Niemiec, od
komuną!
Pokażcie, pokażcie telefony.
Putina, od Putina, od Scholza.
Niech pan pokaże telefon.
Telefon to sobie ubeku weź od siebie.
No, tak, nie chcecie,
Tak. Ubety mi płacili.
Agenci sobie tylko to wyjdzie.
Ubety mi płacili, no.
Tam do Putina.
No.
Do Putina, do Scholza.
Kto mi płacił? Kto mi płacił, no.
Wam płacą, wam.
Marcello mówi. No.
Macie bilety pewnie kupione, nie?
Za Moskwą głosowaliśmy, no.
Na tylko se koleżko mów do siebie.
No.
Dobrze?
Sama absolutnie, żeby pokazać siłę i pokazać, jak dużo
Za Moskwą i Berlinem.
Polecielibyście samolotem, ale niestety nie ma lotów.
ludzi jest rząd.
Za Moskwą i Berlinem.
A zaraz się samolot znajdzie. Chętnie was Putin przyjmie.
Przegłosujemy, no niestety, no.